Cześć, jestem Paulina z Polski Daily i witam Cię na moim kanale. Dzisiaj będzie grupa czasowników, które łączą się z przyimkiem o, ale również z biernikiem, nie z miejscownikiem, jak to zwykle bywa z przyimkiem o. Nie pamiętacie? Dobra, zwykle o łączy się z miejscownikiem. Na przykład myślę o wakacjach, rozmawiamy o życiu, marzę o podróżach. No ale jest grupa takich czasowników, które też mają o, ale mają biernik. Oto one. Pierwszym takim czasownikiem na dzisiaj jest prosić. Kiedy jesteście w restauracji, możecie prosić o rachunek. Drugim czasownikiem jest pytać. Na przykład pytałam szefa o podwyżkę, ale powiedział, że jestem leniwa i że nie mam na nią szans. Trzeci czasownik to starać się. Moja przyjaciółka i jej mąż starają się o dziecko. Czwarty czasownik to dbać. Modelki muszą dbać o figurę. Piąty czasownik. Kłócić się. Małżeństwa często kłócą się o pieniądze. I szósty czasownik, bardzo podobny do kłócić się, to walczyć. Dwa wielkie kraje walczyły o jedną małą wyspę. No i ostatni czasownik na dzisiaj to zakładać się o. Założyłam się o lody waniliowe, że w tym roku przebiegnę maraton. No dobrze, a teraz czas na praktykę. Napisz w komentarzu swoje przykłady zdań z tymi czasownikami, a ja je poprawię. Jeśli podobają Ci się moje wideo, jeśli to wideo było dla Ciebie pomocne, to kliknij subskrybuj, bo dzięki temu więcej uczniów języka polskiego dowie się o moim kanale i będzie się ze mną uczyć. Dzięki! Do zobaczenia w następnym odcinku.